Siemanko, na początku tego materiału zapraszam Was na pirateswap.com, jest to strona, na której możecie sobie wymienić Wasze skiny oraz możecie Wasze skiny sprzedać. No i pamiętajcie, że klikając sobie tutaj ten oto plusik w tym miejscu, wpisując kodzik WEROYTY, 35% do depozytu. Wiele metod tutaj macie oczywiście, wiele filtrów, więc zapraszam serdecznie. Także siemano mordy, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku macie do wygrania skiny, jeżeli chcecie wygrać, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, wyniki będą w następnym odcinku trzech skinów, więc zapraszam serdecznie. No i pamiętajcie, że cały czas nowe rozdania dla was wlatują, wpłacając mojego kodu WEROYTY na, słuchajcie, CSGO Skinsa możecie wygrać Digla za 200, Kałacha za 200, Hyperbeasta za stówkę i Aquamarine Revenge'a za stówkę. Tu macie minimalne doładowanie, jak wpłacicie 3 dychy, to możecie do 4 tych konkursów dołączyć. I automatycznie może być tak, że przy wpłacie wam się pokaże, że wygraliście, widzowie, więc chyba fajna opcyjka. Dobra, 3% Tiger Tooth wjeżdża na sam początek. Na rozgrzewę robimy coś takiego, jakby tutaj wyleciał Tiger Tooth, byłoby naprawdę mocno. Niestety się tak nie dzieje, dlatego od razu przechodzimy sobie do batelka. No i w batelku dzisiaj lecimy na grubości właśnie z tymi, słuchajcie, skrzynkami. 12 skrzynek, 3 osoby. Dzisiaj gramy, słuchajcie, właśnie te battle, ponieważ w ostatnich odcinkach udało się fajne rzeczy wygrać. Jeżeli nie oglądaliście, obejrzyjcie, a my sobie z tym lecimy. No i jeżeli chodzi, kiedy będzie streamek, bo tam pytaliście, to prawdopodobnie w niedzielę streameczek dla was będzie odpalony. No i będzie klasa, krótko mówiąc, będzie klasa, widzowie, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Zaczynamy, słuchajcie. Na razie dwie skrzynki za nami, bez żadnej kostki, bez żadnego Tiger Tootha. Ale ja mam wrażenie, że tutaj trzy takie mocne kosy powinny polecieć. Zobaczymy, kiedy się zacznie. Na razie się zaczyna tak, że Bot Michael ma 887 ziko, więc to jeszcze taka kostka średnia, no bo jednak mogą polecieć fajne rzeczy, <laughs> jak tutaj widzicie. No 7 skrzynek, to jest naprawdę dużo skrzynek. No jakby tutaj nie poleciał żaden Tigerek, słuchajcie, Karambit, ani Bagnecik, czy tam Bajonecik, no to powiem wam, że byłaby lipa. Ale spokojnie, spokojnie. Jeszcze 5 skrzynek, czyli można powiedzieć, że łącznie 15 na 3 osoby i słuchajcie, mamy naszą tutaj wymarzoną rzecz, którą chciałem sobie dropnąć. Przepięknie, Tiger Tufik tutaj nam już wyleciał, więc to mnie bardzo cieszy. 3, słuchajcie, skrzyneczki zostały, no tutaj nie ma nic, no jeszcze jedna jakby nam dropnęła, jeszcze jedna jakby nam dropnęła, byłoby naprawdę pięknie, okej, nie ma nic, ale może teraz w tej ostatniej jeszcze na sam koniec coś ciekawego by nam dało, niestety, tylko jedna kostka, okej. Przyjmujemy, jest to profit, przyjmujemy, jest to profit 6500, nie ma problemu, jeżeli ma nam dawać po 2000 z takiego battla, jak najbardziej przyjmuję. 10 skrzynek jeszcze raz na 4 osoby, tym razem na underdogu to robimy. No i słuchajcie, obstawiajcie teraz w komentarzu, jak myślicie, ile tutaj będzie wygranej z tego battla. Ja myślę, że wygrany tego battla zgarnie około 11 tysięcy PLN złotych. Słuchajcie, na CSGO Skinsie. Tak po prostu obstawiam, zobaczymy, czy moje obstawianie się trafi, czy nie trafi. Myślę, że tutaj trzy mocne kosy, dwie na pewno tutaj wylecą.
Ja pierdzielę, dlaczego widzowie my wzięliśmy underdoga? Leci dla nas niestety Bajoneci Tiger Tooth, no i to już będzie masakrycznie ciężkie. Zobaczcie, co tu się widzowie teraz zaczęło dziać. Ja pierdzielę, dlaczego dla nas musiała ta kosa polecieć? To teraz bot Michael Karambita, bot Rosso Karambita i zgarniamy to. Ale to by było, ale to by widzowie było. No na pewno tutaj coś jeszcze wyleci, na 100% coś jeszcze wyleci, mam takie wrażenie. No ale zobaczymy, 3800 tutaj ten battle kosztuje, więc naprawdę sporo. Zobaczmy, zobaczmy co dalej. Zobaczmy, proszę ja ciebie, co dalej. No nie ma niestety nic ciekawego, nie ma niestety nic ciekawego. Szkoda, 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 nie ma dalej nic. Nie ma dalej, słuchajcie, nic. Co tu się widzowie dzieje? Co tu się widzowie dzieje? Dalej nic. No, średni batelek. Teraz dwa karambity, bot Rosso, bot Michael i jesteśmy w domu. Dawajcie. Niestety, ten batelek przegrany. No, źle obstawiłem, więc no dzisiaj średnio z tych Tiger Toofików. Dzisiaj średnio z tych Tiger Toofików, ale jak tak dropi, to bierzemy sobie ametysta. Trzy skrzyneczki ametysta sobie otwieramy i liczymy na jakiś fajny, mocny traf. No jest koska, ale to nie będzie mocny traf, bo 2500 tutaj zapłaciliśmy, a mamy, słuchajcie, tysiaka, ok? No to jeszcze jedna próba, jeszcze jedna próba i jest, słuchajcie, ultrafiolecik karambit, więc to już powinien być profit. To już powinien być moim zdaniem profit, jest profit. 3600, no to do 3 razy sztuka. Niech jeszcze raz ten karambicik się tutaj pojawi! A my mamy Butterfly'a! Słuchajcie, ultrafioleta, przepiękny traf, 5490 ziko ten ultrafiolecik warty. No i to jest naprawdę mocny traf, dlatego na sam koniec robimy takiego battla za to, że się udało. Standardowy tryb, 2 razy hole, 1300 zł, jeden taki holik. Od razu ktoś dołączył, widzowie, od razu ktoś dołączył, bot Michael, bot Rosso do tego standardowy tryb, zobaczmy. Ostatnio tutaj wyleciały nam rękawiczki, ale było więcej tych skrzynek. O kurcze, jest, słuchajcie, Doppler Face, ale spokojnie, jeszcze jest szansa na zgarnięcie i niestety nie zgarniamy. Taki, słuchajcie, takie zakończenie tego odcineczka. No i co, widzowie, co ja wam powiem? Pamiętajcie, tutaj kodzik WEROYTY wpisujecie. No i jeżeli wpisujecie taki kodzik, możecie wygrać te trzy skiny. Naprawdę, na przykład tutaj jeszcze nikt nie wpisywał kodziku. Tutaj chyba 14 osób, jest naprawdę mało osób. Trzymajcie się, do zobaczyska, siemanderko, yo!